Zadanie szóste. Wykazać, że jeśli a jest liczbą dodatnią, to zachodzi taka nierówność. Zaczynamy od napisania założenia. No, w założeniu oczywiście napiszemy, że a jest większe od zera. I teza, czyli to, co mamy dowieść, to nasza nierówność, którą tutaj przepiszę, żeby elegancko wszystko wyglądało. Tak, dowód. Dowód będzie polegał na tym, że przekształcimy naszą nierówność do takiej nierówności, która będzie zawsze prawdziwa. W tym celu przepisuję ją, a teraz będziemy używać takich przejść, które są dozwolone, tak zwane przejścia tożsamościowe. Pierwsza rzecz, która nam zapewne przyjdzie do głowy, to zlikwidować te mianowniki dwa. Czyli wypadałoby w tym celu pomnożyć przez nierówność, obie strony nierówności przez takie wyrażenie. Ale teraz pytanie, czy wolno mi pomnożyć nierówność przez niewiadomą? Ogólnie w matematyce nie wolno tego robić, ale jeżeli znamy znak wyrażenia, to wtedy jak najbardziej. Wiemy, że a jest większe od zera, więc na pewno to wyrażenie całe jest dodatnie, a więc mogę śmiało pomnożyć obie strony nierówności przez to wyrażenie. Ponieważ jest dodatnie, znak nierówności nie zostanie zmieniony. Tutaj mi się to oczywiście uprości, zostanie dwójeczka, no i pomnożona przez ten cały licznik, który biorę w nawias, a tutaj z kolei zostanie a plus 1 razy i jeszcze 1 ten nawias a plus 1. Dwójeczka się skróci. Po lewej stronie wymnażamy sobie nawias, a po prawej mogę wymnożyć, ewentualnie zauważyć, że jest to kwadrat sumy. Ja może w tym momencie wymnożę, co nam szkodzi. Następnie wszystko przerzucam na jedną stronę, czyli 2a kwadrat minus a kwadrat będzie to a kwadrat. Teraz te dwa elementy a przerzucę na lewą stronę, zostanie mi minus 2a oraz 2 minus 1 to oczywiście plus 1. I otrzymujemy bardzo ładny wzór skróconego mnożenia. Myślę, że każdy zauważy go w tym momencie. Zwijamy go w kwadrat różnicy. No i oczywiście komentarz należy dać słowny, napisać go typu kwadrat dowolnego wyrażenia jest zawsze nieujemny, zatem powyższa nierówność jest zawsze prawdziwa, zawsze spełniona. I w tym momencie koniec dowodu, czyli co należało dowieść. Dziękuję.